W relacji z narcyzem przypominasz chomika, który biegnie na swoim kółku. Ciągle starasz się zadowolić narcyza. Szukasz akceptacji z jego strony. Starasz się uszczęśliwić osobę, której nikt i nic nie może uszczęśliwić. Starasz się naprawić coś, czego nie można naprawić. Gdy traktujesz kogoś jak króla, jak królową, to będziesz traktowany jak poddany, służący czy niewolnik. Gdy traktujesz kogoś jak celebrytę, to będziesz traktowany jak jeden z wielu fanów. Narcyz patrzy na ciebie z góry, z pogardą, jak na kogoś gorszego. To się nie zmieni. Wejdzie ci do głowy, na głowę i zacznie skakać. Musisz mieć odpowiednie granice. Musisz zacząć odmawiać. Musisz być asertywny. Musisz szanować samego siebie. Narcyz wie, że na ciebie nie zasługuje. Wie, że nie zasługuje na to, by traktować go jak króla. Gdy traktujesz narcyza wyjątkowo, to przypomina mu to, że jest bezwartościowy. Nie lubi tego uczucia, więc przerzuca, projektuje je na ciebie. Narcyz doprowadza do tego, że czujesz się tak jak on. Więcej znajdziesz na kanale Autentyczny. Umów się na sesję, napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.